Moi drodzy, a podczas wyścigowego weekendu w Poznaniu nie dało się nie zauważyć pewnej ciekawostki, ale także pewnej nowości, która czeka na wszystkich kierowców, na wszystkich chętnych zawodników w sezonie 2023. Toyota Racing Cup 2023 właśnie to nowy projekt, o którym udało mi się porozmawiać z promotorem, z Arkiem Sałacińskim i opowiedział nam troszeczkę o tym, jakie są idee, jakie są założenia promocji właśnie tego pucharu, ale promocji również wyścigowej wersji Toyoty. Toyoty, która ma być w założeniu samochodem łatwo dostępnym, samochodem stosunkowo tanim także w eksploatacji, samochodem tanim w użytkowaniu, ale samochodem w pełni wyścigowym i samochodem, którym będzie się można ścigać z dobrą promocją, w dobrych warunkach w wyścigowych samochodowych mistrzostwach Polski w sezonie 2023. Tak właśnie wygląda Toyota Yaris. Myślę, że doskonale jesteście zaznajomieni z tym samochodem i z jego wyglądem. Toyota Racing Cup 2023 to właśnie ten nowy projekt, który także podczas tego weekendu jest i będzie promowany przez promotora i trzymamy kciuki. Myślę, że pierwsze rozmowy, które już się odbywają z zawodnikami, one trwają i myślę, że zainteresowanie takim pucharem powinno być dobre, a wszystko to sprawia, że wyścigi, sport samochodowy w Polsce zyskuje na znaczeniu i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. A tymczasem zapraszam Was na rozmowę z promotorem tegoż cyklu, z promotorem Toyota Racing Cup 2023, Arkiem Sałacińskim. Arku, bardzo ciekawa rzecz dzisiaj na Torze Poznań, bardzo ciekawy samochód na Torze Poznań, który zwiastuje nowy puchar, który ma zadebiutować w sezonie 2023. Czy możesz nam opowiedzieć coś o tym pucharze i o tym samochodzie, który stoi za Tobą?
Tak, Toyota Yaris najnowszej generacji, bardzo znane auto, niezwykle popularne. W związku z tym uznajemy konstrukcję jako sprawdzoną, dlatego na nią stawiamy. Samochód specyfikacji 1.5, wolnossący benzynowy silnik, 125 koni. Do tego dokładamy profesjonalne zawieszenie, mocne hamulce, sportowy wydech, no i cały tutaj pełen zakres bezpieczeństwa związany z wyścigami.
Samochód powszechnie dostępny, ale samochód także, jak powiedziałeś, sprawdzony w bojowych warunkach. Toyota ten samochód eksploatuje przede wszystkim w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata. Samochód, który jest świetną konstrukcją, mistrzowską.
Oczywiście w ramach rajdów samochodowych WRC Toyota od kilku lat po prostu dominuje, mówiąc krótko, niekiedy zajmując pełne podium.
na imprezach rangi Mistrzostw Świata.
Jakie będą warunki zgłoszenia się do tego pucharu w sezonie 2023? Kto będzie mógł w tym pucharze wystartować? Jakie są założenia organizatorów?
Znaczy, wystartować może każdy, kto ma licencję. Jeżeli ktoś takiej licencji nie posiada, to tutaj jako promotor też jesteśmy w stanie pomóc, poprowadzić po prostu zawodnika w kierunku zdobycia licencji i profesjonalnych startów. Natomiast no, progiem wejścia jest kupno samochodu.
Mhm.
Samochód należy po prostu nabyć u dealera, my to auto przebudowujemy na wyścigówkę i wtedy po prostu można startować. Plan jest taki, żeby auta ścigały się co najmniej 3, 4, może nawet 5 lat.
Jakie są koszty startu w takim pucharze? Czy o tym możemy powiedzieć?
Niezwykle trudno w tej chwili to ocenić ze względu na wiadomą sytuację <laughs> na rynku. Celowaliśmy już w różne targety, pułapy cenowe. W tej chwili wydaje mi się, że kwota rzędu 120 tysięcy netto jest taką adekwatną na dzień dzisiejszy kupna i zbudowania takiego samochodu.
Myślę, że to świetny pomysł, bo puchary się bardzo mocno w Polsce rozwijają. Tor Poznań przeżywa bardzo dobre chwile. Wielu zawodników, ponad 100 zawodników zgłoszonych podczas tego wyścigowego weekendu, to dobrze świadczy o polskim sporcie samochodowym.
Tak, no, formuła pucharu jest taką najbardziej czystą formułą wyścigową, tak? Każdy zawodnik dostaje dokładnie taki sam samochód. Nie ma w nich żadnych różnic, liczą się tylko i wyłącznie umiejętności kierowcy, tak? I wszyscy sobie to cenią, właśnie chwalą i są naprawdę szczerze po prostu zadowoleni później z efektów.
Fajnie, jakby ilość zgłoszeń zawodników, którzy są zainteresowani tym pucharem, była duża. Czy obecnie widzicie dużo zainteresowania wśród zawodników?
Jest zainteresowanie, mamy już kilka osób, które jakby deklarują się, tak, uczestnictwem w naszym pucharze, więc liczymy na to, że od przyszłego roku ruszymy naprawdę jakby z wysokiego C.
I z dobrą promocją, co też jest niezwykle istotne.
Tak, dokładnie.
Czego możemy Wam życzyć przygotowując się jeszcze do sezonu 2023?
Czego? Co najmniej 10 samochodów na gripie w pierwszym wyścigu nowego sezonu.